Oj.
I jedziesz w niego, na pełnej, w ogóle nie przejmuj się. O kurwa.
Oj, oj, oj! Co ty pierdolisz? Przecież tak go najebałem, przecież że ginę już 10 000 razy. <laughs> To będzie hit. Kurwa, chciałem go tak rozszarpać, ale ja nie wiem, jak to nie siadło w niego, że nie zginął. Ja pierdolę.
Powiem tak, murarz jak przyjdzie tam...
Przesadziłem chyba trochę.
Dziury murować to...
Ja pierdolę.
Gdzie?
Ja zajdę, co?
Jadą ze mną.
Jadą na dół?
A, trzech, czterech tam jest.
Dół?
Na dworze?
No to jest kurwa W kiepskiej komedii, ty.
Góra weszła, wszedł jeden. I do góry chyba idą.
I teraz patrzcie, co Pasza mówi.
Trzech, czterech tam jest.
Trzech, czterech tam jest, nie? Teraz tak, ja z rampy, Izak z przybo. Dół?
Na dworze?
Kurwa, nic nikt nie wie, nie? Info ja pierdolę, dół, przybo. Co? Kto? Ilu?
Byłem też jeszcze w jednym miejscu bardzo wilgotnym. 9 miesięcy później.
Ja pierdolę. Ale to jest dzisiaj w formie.
No tak, oczywiście, że tak. Dobra, nie ma też żadnych kamieni w ogóle. Kiepsko.
Ja pierdolę. Łupinę z kokosa, co miałem podłożyć pod wodę, to zjadłem właśnie, nie?
Co? Łupiny zjadłeś? Ej, czat, gdzie ja idę? Jezus! O Jezus Maria! Ja pierdzielę, jak się zesrałem! A wyrzuciłem, kurde blade ten! Pantera mnie dojechała, ty! A ja jeszcze nie mam energii! Ja pierdzielę, jak się zesrałem!
No dokładnie, tak jak PHR pisze, nie chodzi o trenowanie, tylko bardziej o gadanie ze sobą. No i widzisz, momentami rundy przegrywamy przez takie gadanie w stylu rzucisz flasza? No, kto rzuci? Ja rzucę. Ty rzucisz? Rzuciłeś? Nie. I chuj, i biegamy. No i kurwa wiesz. No ciężko jest tak ugrać coś, nie?
<laughs> Ale podzielone zdania. Ja pierdolę, po 300 głosów równo, ty, ale jaja. <laughs> Nie, kurwa, tego jeszcze nie było.
Elo 6 złotych będzie jutro drugi stream.
Nie wiem, elo, w sumie. Nie wiem. Dzięki za 6 złotych. <laughs> Ej, tego jeszcze nie było. A jebać was za taką pomoc. <laughs> No po 300. No to nie gramy, no to pierdoling dzisiaj. <laughs> Jak ja podejdę, to co ja mam powiedzieć? To mi komendant powie, co mam powiedzieć, ja podejdę, powiem i komendant słucha, co na mi powie.
Co?
Siemakła.
Ja wiem, co się kurwa do dzieci mówi.
Spierdalaj.
A co ja powiedziałem, KZ?
Co ja mogę wiedzieć o dzieciach, jak mój dzieciak
A nie, to nie.
Oj.
to Johnny White, no.
<laughs> To nie, to do niego na pewno się mówi spierdalaj.
Sam to widziałeś, kurwa, no to co? No właśnie. To powiedz mi, co ja mogę wiedzieć o dzieciach, jak mam kurwa takiego White'a, nie?
Tego Sembex Papito.
Easy!
I'm Sembex Papito.
Okay.
One more, one more.
You could go long.
One more.
Yeah. One more flash. Last flash.
This is so fucking easy.
Kurwa, blokuje mi koła, co pojebany ty jesteś bez ABS-a, ja będę jeździł. Co to jest kurwa?
No bo tak właśnie.
Fiatem Uno jadę, żebym bez ABS-a jechał. O kurwa! Simek! Pojebany ty jesteś jakiś. Nie jeżdżę z tobą, zobacz co mi się dzieje z bolidem.
No bo masz się nauczyć tego, żeby tak nie robić i żeby płynnie jechać.
No. A ja tak robię, bo tak umiem. inaczej nie umiem.
Zamknij szybę i jedź.
No, zobacz co się dzieje, kurwa, z
Zamknij szybę i jedź.
Gniazdo za małą niebieską.
Wejście, no.
Ale zjebałem.
No a i te komentarze u Izaka na czacie, Saju się do drzwi przecież nie zmieści. No to ja sobie zapamiętam, nie? Botek 0. Zbanuję tego chuja. Tyle wam powiem, nie?
Ej, jest w ciemni, w ciemni, w ciemni w kurniku.
Nie żyję. Palę kurnik.
Nie, nie, nie! Ja wejdę, ja wejdę.
Kur, dwór? Flashuję, uważaj, uważaj.
Tak, czerwona patrzę, no. Patrzę czerwoną.
Gdzie?
Dwóch rampa idzie. O ja pierdolę.
Jeszcze czerwona leży.
Ale co zrobiliśmy, Majsi?
Ale... Connect.
Jaki mis, jaki mis! Na gali jeden!
Odbiliśmy już.
Gdzie są?
Co jest kurwa? Co ty robisz? A to nie mój! To przeciwnik! Trzech Tomek B!
No i chuj.
Chowam się.
Ale kto to to? O, ty dziwko.
On my ups, on my ups.
Can be long,
Oh, sorry Rigono! Holy fuck!
Bomb is short, guys, bomb is short. Holding long, I'm holding long.
I am focus, bro.
Smoke fading soon.
W tych rurach niesie.
Coś się niesie po rurach. Czy ja chodzę?
Ciszej tam na dole!
Ciszej tam na górze!
Szukaj go, pogadaj z nim, powiedz, żeby nie był taki upierdliwy i możesz go wypuścić. Nikt na komendę nie wraca.
Dobra, chodźmy.
Dobra, do rady, bo trzeba.
A ja myślałem, że w tym mieście porządne obywatele to...
Bo Jimmy coś ma tak zawaloną zbrojownię, że on nie wierzy od zbrojowni.
Gdzie ten zakolak?
No kurwa! Dobra, jebać tych zielonych, tak się nie dogadamy, bo robią burdel na górze.
To nie my!
To on.
Jesus.
Oj kurwa! Ty chuju mason!
No pięknie.
Poślizgnąłem się, ktoś tu czyścił chyba. Wpadłem na komendanta, przepraszam.
Dobra, załóżcie sobie od razu plakietki. Przepraszam, naszywki. Co? Nie, no nie wierzę. Nie wierzę.
Kurwa.
Co on zrobił?
Jak?
Naprawdę po tylu latach amator, kurwa.
No, kurwa. No chłop dziecko we mgle po powrocie.
Jesteś amatorem! Jak amator, kurwa, no.
Zmień sobie czułość hamowania, bo jak ci jest, mówisz, że jest ostro i ty za bardzo tepiesz, no to jest za bardzo tepane.
No ale też w sumie ja inaczej nie umiem niż ostro hamować z drugiej strony.
No ale tu musisz ostro hamować na prosto i jak już zaczynasz skręcać, to delikatnie.
Aha.
No teraz skręcałeś i hamulec, no tuchet.
No kurwa, przecież trochę dohamować mogę skręcając. Kurwa, tuchet ci zajebie zaraz! Pierdoli mi. Bana ci dam zaraz.
Weź go zabij, kurwa.
One tapa mu, one tapa. Znaczy normalnie jednak zabij, bo nie wierzę, że dasz. All mastermind. I na plecy i kosę.
Nie kosy, nie.
All mastermind.
To będzie hościk.
No kosam.
Wyjebał broń
Nie dziabniesz go tak.
Jakby ci zajebał.
Kurwa!